Siemaneczko, ja jestem Want for Fun. Witam w kolejnym odcineczku z gry Far Cry Primal. Dotarłem sobie do pierwszej placówki, żeby sobie ją przejąć. Sprawdźmy, jak to wygląda. I tutaj nikogo nie widzę. Tu widzę jednego. Hmm. A gdzie jest reszta panów? Tutaj widzę też kogoś. Pewnie będą siedzieć w jaskini, skurczybyki. No nic. Idziemy spróbować twardo. No bo co? Nie mam słonia ani nic. Ten dostał swój brzydki ryj. Nie wiem, czy mnie wykrył, czy mnie nie wykrył. Nie wiem już w końcu, czy mnie wykryli, czy mnie nie wykryli. Dobra, tutaj spokój. Tu jest jeszcze ten przede mną. Ale tak jakbym kogoś tu blisko słyszał. Bo jest. Wiedziałem, że gdzieś tu kogoś blisko słyszałem. Udało się. Mamy chyba pierwszy obóz. Placówka, tak. Placówka jeden na piętnaście.
Elegancko. Tu bym sobie pozbierał strzały. Mamy kolejnych jakichś mieszkańców. Chuje muje dzikie węże. Wykonałem sobie tą tutaj placówkę, co była najbliżej mnie. Tutaj mamy już, odblokowały nam się dwie jaskinie do zbadania. Jaskinia w sumie też ciekawa sprawa. O, tutaj mamy też trzecią. Hmm. Dobra, no tak wygląda przejmowanie obozów. Pokazałbym jeszcze, jak wygląda może... E, czemu szybka podróż jest niedostępna? Nie wiem, czemu nie była dostępna. Spróbujmy teraz. Dobra, bo pokazałbym jeszcze, jak wygląda jaskinie, przejm- znaczy przejmowanie, szukanie w jaskiniach. Bo to też jest fajna sprawa w sumie. Znaczy fajna. Idzie się uszukać w pizdu, jeśli jest duża. Ja pamiętam... Pamiętam czy nie pamiętam? Nie wiem, pamiętam, że chodziłem po tych jaskiniach i tam szukałem tego kamyka i graffiti, czy czegoś. Zaraz dokładnie wam pokażę, o co chodzi. Dojdziemy sobie na miejsce, jest sto dziesięć metrów, więc myślę, że powinno szybko pójść. Tutaj mamy jakąś pomoc Windzia, ale to mi na razie nie o to chodzi. Takie rzeczy to sobie będę mógł robić poza nagraniem. Tutaj mamy jakąś łapę niebieską. Cóż to było? Tylko tyle? Chyba nie o to chodziło do końca. Ehm, jakbym sobie przybliżył... Tak. To jest rys- rysunek naskalny i on jest... On jest pode mną. Muszę się dostać tutaj do tej jaskini do środka. Wezmę sobie pałkę, która mi się już od razu pali. Włączyłem sobie w rogu lewym, widzicie, minimapkę sobie włączyłem, bo jakoś tak lubię ją sobie mieć. O, dobra, już miałem mówić, że nic nie widzę. Przejdźmy sobie przez tą jaskinię. Tutaj mogę coś podpalić. Tak, wiem, że to jest labirynt. Zdaję sobie dokładnie z tego sprawę. To mi proszę podpalić. Podpal. Dobra. Podpaliłem się?
Bo tu mamy dupny labirynt. Tu jest co? Łupek czy co? Czy glina? Ani to, ani to. Dobra, tutaj... Tutaj chyba na razie wszystko. Tu leży jakiś zamordowany typol. Ja bym sobie przeszedł właśnie przez te gałęzie, co je tutaj spaliłem. Tutaj nic, ale tutaj coś mamy. Co, nie mogę tu wyjść do góry? To po chuj to było. Kurwa, ale mnie te lagi denerwują. Ja pierdolę. To nie rozumiem, po co to było. Tutaj nie mogę, tutaj nie mogę, tutaj mogę. Wejść do góry, po drzewie. Tu mamy kolejną. Więc się wespnijmy. Tam mogę iść, albo tu mogę iść. O, co to było? Patyczki. Tu mamy coś do rozpipczenia. I mamy jakiś sakwę. O nie! Tu mamy zejście na dół? To jest to, po którym ja przyszedłem? Nie. I mogę iść teraz albo tam, albo tu. Popłynę sobie tutaj. O, mamy kamienia. To już coś. Jedna z dwóch rzeczy znaleziona. Teraz jeszcze jedna. Uda się? Powinno się udać. Ten rysunek naskalny. Gdzie on się znajduje? Znajduje się gdzieś nad nami. Spali się czy nie? Dobra, chuj, nie mam czasu na to, ale przynajmniej będzie mi świeciło światło. Okej, ten rysunek jest gdzie? Gdzieś nad nami, centralnie nad nami.
Gdzieś tu mogę wyjść. Tutaj. Weźmy sobie łupek, jak już jest. Tu mamy jakieś ognisko do podpalenia. Zawsze to jakieś tam światło. Kolejne sakwy z przedmiotami. Jak się tam dostać do ciebie? Kurwa. To jest jakaś chyba grubsza rozkmina. Stąd przyszedłem. Więc no muszę iść tu. Tutaj gdzieś by mi pasowało jakoś wyjść do góry. Ale tu się nie da. No chyba tylko tędy. To idziemy tędy. Ale co mi to dało? Tu mi nie dało to nic. Hmm. A nie, tutaj jeszcze w lewo mogę skoczyć. Widzisz. I chyba idziemy wprost na to graffiti. Tak, ewidentnie. I jaskinia szaju ukończona. Także tak wygląda badanie jaskini. Też jest fajna sprawa. Mogę jeszcze, mi właśnie proponuję, że się mogę y, stąd szybko przenieść. No i fajnie, widzicie, jaskinia odkryta. Y, tutaj mamy jeszcze tego zjeba. Poziom misji średni. Ale co mi tam szkodzi? Tutaj mamy jeszcze stos. Też by się go przydało y, podpalić, żeby było punkt orientacyjny. Bo jednak widzieć mapę to jest fajna sprawa. Dzisiaj się, skoro już tak pokazuję i pokazuję, to dzisiaj się zajmę takimi pobocznymi misjami. Tutaj znowu jakiś problem ktoś ma do Windzia. O kurwa, ale to jest piekielnie daleko. No ale co mi tam? Przeżyję to czy nie? Przeżyłem. Tutaj jeszcze mam kamień. To sobie go wezmę.
Chodź tu, zwierzu. O kurwa, jest ich więcej. Gdzie one są? Gdzie ty jesteś, kurwo? Podpaliłem ją. Mam nadzieję, że się skóra nie uszkodziła. Skóra jaguara. Kurde, robi się, zrobiła się noc. Nie za dobrze. Zgaszę se pochodnie, bo mnie będą w nocy widzieć. A tak to mam większe szanse, że sobie czmyknę na spokojnie obok. Tutaj widzę, że już jakieś dziki, kurwa, prują w moją stronę, żeby mnie zaatakować. Tutaj jakieś kolejne misje dla Oros. Znaczy dla Windzia. Ale ja bym sobie chciał... O, jakiś czarny kamień. I dosłownie nazywał się kurwa czarny kamień. Uspokój się. Zatrutą strzałą do mnie? Ty mendo. Kurwa co? No tak, zapomniałem. Nie miałem włączonej pałki z ogniem. I się mnie nie boją. Jeszcze się bójcie? Mięso. Rzadkiego białego wilka. Tutaj coś jest do przeszukania? Chyba tylko łupek. To się w to nie będę zagłębiał. Zaraz mi się zjara maczuga. Jak przetrwać chłód? Mhm. Czyli zaczynam wchodzić na teren zimowy. To tego do końca nie przemyślałem. Ale może, może przeżyję. Zobaczymy, jak szybko będzie spadał ten chłód.
No tak kurwa... Średnio optymalnie. Jestem już praktycznie na miejscu. Wejdę sobie tutaj, obczaić jak sprawa wygląda. Jest dwóch i jeden z dzwonem. Tego z dzwonem fajnie by było załatwić w pierwszej kolejności. Ale zobaczymy, jak mi to jeszcze wyjdzie. No i się skurwysyn schował. O skurwysyn, ale mi bachnął. Dobra, ale udało się bez posiłków. Co to było? Coś mogłem zebrać, jakiś żółty kwiat. Przeszukam sobie ich ciała, podejdę sobie do ogniska. Tu się chyba będę mógł kimnąć za chwilę. Podpalmy sobie maczugę. I trzeba rozpalić stos. Cyk, stosik rozpalony. Bardzo elegancka sprawa. Czwarty na szesnaście, czyli jeszcze dwanaście, także <laughs> w pizdu. Ale czy mi się odkryje mapa w tą stronę, w którą chciałem? Yy, nie, nie za bardzo mi się odkryła mapa. Chciałem, żeby mi się tutaj odkryło. No ale cóż. Mam nowe umiejętności, ale nie mam ich na razie jeszcze w co wydawać. Yy, wróćmy sobie tutaj, w ten okręg i wykonajmy sobie, wykonajmy sobie misję jeszcze Pomoc Windziam. No bo tak jak mówiłem, w tym odcinku chciałem się zająć pokazywaniem misji, znaczy misji, tego co się dzieje poza fabułą. Kurwa, znowu wilki. Będę pierwszy i was zaatakuję. Kto?
O kurwa, rzucił się na niego jaguar. To nie będę mu przeszkadzał. Pocisnę sobie tutaj na miejsce, bo zostało mi sto metrów. On tam skurwysyn przeżył jakiś. Co my tutaj mamy? Eee, uwolnij jeńców i nie daj się wykryć.
Shai udan palhuwinja wantar waikarsh.
Pomoc Windzia na ratunek więźniom.
Hatra tusai hirajash udan gausri.
To tego też jeszcze nie było. A skoro tego nie było, to sobie to zróbmy. Będziecie ładnie mieli pokazane wszystko, co się fajnego w Far Cry'u dzieje. Dobra, jest ich tylu. Tutaj pilnuje jeden. Jakby to zrobić? O, w twoim sklepie dostępne są nowe rzeczy. Najpierw bym ściągnął tego.
Nai, um Laikwadarga.
Potem tego. No rozegrałem to po mistrzowsku.
Umlaikwasa.
Muszę przyznać.
Paluchasa prashmans, mashmansa.
Chociaż było w miarę łatwo. Na ratunek uwięzionym wygląda właśnie tak.
Tihi magis chalda.
Także też macie już porównanie z innym Far Cry'em. Tutaj już mamy pełno tych przedmiotów. O, i czyżbyśmy byli przy jaskini? Ale tak, tutaj jestem przy tej zbadanej jaskini. Tutaj mamy ochronę. W ochronie już byłem. A tutaj? Tutaj mamy mord. Mamy jeszcze coś innego. Także też fajnie. Fajnie to wygląda. Nie wiem, czemu tak ludzie strasznie jechali tego Far Cry'a. Mi tam się on bardzo podoba. Dzik! Mamy dzika! Muszę pamiętać, żeby zbierać drzewo. Bo jak nie będę go zbierał, jak mi tak się skończą strzały, to jestem w totalnej dupie.
Można sobie też fajnie, bo... Znaczy, można sobie... Fajnie... Wow! Dwoma strzałami na szybko ją zabiłem. Czyli muszę pamiętać o tym łuku. Zwierzęcy tłuszcz. Muszę pamiętać o tym łuku, że on ma jednak sobie swoje tam mocne pierdolnięcie. Co to jest? Gdzie my jesteśmy? Bardzo ładny teren. Też mamy pytajni. Schronienie Padgóri? Pad... Kurwa, Padgórgi jakiegoś. Dzik jebaniec. Wezmę sobie go za to, oskuruję. Dobra. Mamy tutaj misję Mord. Sprawdźmy, o co chodzi.
Utamwinja shash drauba hadakwa.
O, w menu mapy pojawiło się nowe zadanie.
Mainapal waika. Wanayaka.
No, ale gdzie? Czyli to było tylko... Aha, pojawiło się tu. I tu. Ech, no słabo. Myślałem, że to będzie... Yy... Już tutaj jest zadanie jakieś do zrobienia mord. A to tylko było, widzisz, zebranie wiadomości o misji, która się gdzieś tam znajduje. Czyli takie zbieranie znajdziek, jak było w innych Far Cry'ach. No to dobra, no to skoczmy sobie na koniec jeszcze tutaj do yy, obozu. Czego się drzesz? Uwielbiam ich zabijać. Dziabnął mnie potężnie, nie wiem czemu. Gdzież on jest? Dziabnął mnie potężnie, nie wiem czemu, ale... Na szczęście mam te apteczki. Nie, szkoda, że mi nie pokazuje, ile mam tych apteczek. Powinno mi to pokazywać tutaj, nie? Mamy tak. Zwykłe. O, widzisz. Hmm. W ten sposób. Sprawdźmy sobie to.
Oj. No, faktycznie, różnica jest potężna. Wziąłem sobie jakieś specjalne mięsko, które mi ma niby pompować wszystkie moje statystyki, ale mnie pierdolną mocno. Dobra, ale nie będę tego tracił na nich, bo wolę sobie przebiegnąć szybciutko do tego obozu, niż się tam z nimi cackać. Tutaj jest, mamy torbę z pierdołami. Może będą jakieś fajne pierdoły w niej. Tutaj widzę, że mamy kamień. No to szkoda by go było sobie nie wziąć. Siema, mamut. Nie atakuj mnie, nie atakuj. Ja się tu schowam w krzaki i sprawdzę sobie, jak tam moja sowa. Co ona tam widzi. Tu mają ten alarm. Mają dwa alarmy. Co, tylu tylko? Wiem, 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 już zawracam. Dobra, mają niestety dwa alarmy. Nie wiem, czy ja je mogę zniszczyć? Mogę! Bajerancka sprawa. Natworzę sobie strzał. Ten leżał se, znaczy stał se po prostu tutaj. Zniszczyłem dwa alarmy.
Nachamarim.
Został jeszcze jeden, gdzieś tam przede mną. Ale tu mamy też typola.
Umlaikwa darga. Praja.
Ale dobra, mamy ten alarm. To chociaż tyle mogę być spokojniejszy, że mamy alarm zdjęty. Ten jest zdjęty. O kurwa. Ale przypał.
Nigdzie nie uciekniesz. Jak już jesteś z nimi, to... To jesteś z nimi. Nie biorę zakładników. Co, dzwonki nie działają wam, kurwa? Heh. Dobra. Udało się przejąć taki większy yy, obóz. Przepraszam, nazywa się to większą placówkę. Tutaj już widzę, że się punkciki wliczają, więc muszę uważać na wykrycia i alarmy, bo zawsze to tam lepsze sto niż nic. Okej, mamy tutaj więcej nowych mieszkańców. Także sympatycznie. Tutaj mamy gdzieś jeszcze magazyn. O, widzisz. Interesująco. Mogłem sobie tędy wejść. No ale skąd mogłem wiedzieć? Dobra, no tutaj sobie mam kolejny obszar oczyszczony. Wygląda to już powoli, zaczyna, czy zaczyna to już powoli fajnie wyglądać. Tyle terenu jest mojego przejętego. Jakieś tam misje poboczne popokazywałem, pokazałem jaskinię. Także myślę, że już w na spokojnie w następnym odcinku możemy jechać sobie tutaj misjeczki. Także co? Widzimy się w kolejnym odcineczku. Siemano.